Co byś zrobiła, gdyby ktoś powiedział ci, że twoja praca wcale nie jest prawdziwa, że twoja umowa o pracę to tylko fikcja? Brzmi absurdalnie, a jednak taka sytuacja zdarzyła się naprawdę. Pewna osoba znalazła się w samym środku prawnej batalii. Urzędnicy podjęli decyzję, która mogła zmienić jej życie, ale ona się nie poddała. Poszła do sądu, aby udowodnić swoją rację. Czy jej się udało? Co zadecydował sąd? I co ten wyrok oznacza dla tysięcy innych osób? Poznaj historię, która mogła się wydarzyć także tobie. Zapraszam na pierwszy odcinek nowej serii na kanale Quloo. Proszę wstać, Wysoki Sąd idzie. Krysztyn też intro. Sygnatura akt tej sprawy to, nie wiem jak to czytać, osiem U dwa tysiące osiemdziesiąt siedem przez dziewiętnaście. Nie wiem jak to czytać, jak nie, przepraszam, nie znam się, ale mamy tutaj pro, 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 protokolantkę, więc może mi tu pomo- pomoże przeczytać, jak to powinnam wymówić odpowiednio, o ile jeszcze jest na live, bo jest oczywiście podczas nagrania live dla wspierających, którzy mnie tutaj wspierają nie tylko mentalnie, ale również też edukacyjnie. Sąd Okręgowy przeanalizował okoliczności sprawy i ustalił, że, to dobra, będziemy tutaj się posługiwać synonimami S D, czyli S D to jest posiada, praw, posiada średnie wykształcenie w zawodzie grafika komputerowego, jednak już od dwa tysiące czternastego roku rozwijała swoje umiejętności w stylizacji paznokci, kończąc specjalistyczne kursy. Czyli mamy tak, ok, wykształcenie to, to, tej pracowniczki jest średnie w zupełnie innym zawodzie niż ten, który wykony, wykonuje teraz, czyli specjalistyczne kursy ze stylizacji paznokci. Przeszła, więc robi paznokcie. Pracowała w branży kosmetycznej, może trochę większe, zdobywając doświadczenie w różnych salonach. Mhm. Czyli to nie jest taka pierwsza, lepsza stylistka paznokci, tylko pracowała w różnych miejscach i wie, o co chodzi, z czym się to je i jak działają takie salony. A, dwa tysiące osiemnasty, dobra. Pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku natrafiła na ogłoszenie o pracy w salonie prowadzonym przez D K, czyli pewnie tak się, takie są inicjały osoby właściciela salonu paznokciowego. Po rozmowie kwalifikacyjnej, praktycznym i praktycznym sprawdzeniu umiejętności uzyskała pozytywną ocenę. Strony uzgodniły, że przez kilka miesięcy ta S D, czyli ta pracowniczka, będzie wdrażać się do pracy, by finalnie objąć stanowisko w momencie planowanego zwolnienia lekarskiego właścicielki salonu. Aha, czyli właścicielka salonu również pracowała w salonie, pewnie też jako stylistka paznokci i chciała wyszkolić na, na, na swoje zastępstwo osobę. No dobra, czyli mniej więcej wiemy, jak to się wszystko zaczęło. Zatrudnienie nastąpiło dwudziestego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dobra, na umowę o pracę z miesięcznym wynagrodzeniem dwa i pół, dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych. Ale czekajcie, pod koniec dwa tysiące osiemnastego natrafiła na ogłoszenie, a zatrudnienie dopiero dwudziestego maja, prawie pół roku, albo pół roku.
No dobra. S D wykonywała usługi stylizacji paznokci, pracując w pełnym wymiarze godzin. Gdy dziesiątego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku D K, czyli szefowa, przeszła na zwolnienie lekarskie, to właśnie S D przejęła większość obowiązków. No tak się umówiły, tak? Tak się umówiły na, na samym początku, że te obowiązki, zakres obowiązków się zwiększy, kiedy szefowa pójdzie na urlop. No. Nieoczekiwanie dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku S D również przestała być zdolna do pracy z powodu ciąży, <gasps> co zmusiło D K do zawieszenia działalności salonu. O kurde, obecnie w tym miejscu działalność gospodarcza prowadzi zupełnie jeszcze ktoś inny, A K. Współczuję każdej osobie, która będzie musiała, każdej osobie, która musiała rozstrzygnąć, co tu teraz zrobić. Wydaje mi się, że takie rzeczy powinno jakieś ubezpieczenie pokryć. No bo przecież jak, jak ktoś zajdzie w ciążę, to nie zawsze to jest, wiecie, no, no dobra, można się zabezpieczyć i albo powiedzieć szefowej, że się, okej, będę się zabezpieczała, żeby tutaj, żebyś się czuła bezpiecznie i, i przełożę macierzyństwo na za rok, nie? Albo to nie wiem. No ale wypadki się zdarzają. Co ty myślicie? Sąd, opierając się na dokumentach Z U S, aktach sprawy i zeznaniach świadków, uznał zgromadzony materiał dowodowy za wystarczający do wydania roku. Do, do wydania wyroku. O kurde. Wy... Czyli on po prostu, sąd miał dużo więcej informacji niż myśmy teraz tutaj dostali. Myśmy tylko taki suchy fakt dostali, że ktoś został zatrudniony na to, żeby, po to, żeby zastąpić szefową, kiedy pójdzie na zwolnienie lekarskie, a się okazało, że nie może ona zastąpić, ta osoba szkolona szefowej, bo zaszła w ciążę. O kurde, czy ktoś miał z was taką sytuację albo coś podobnego? Piszcie, piszcie w komentarzach. To jest właśnie miejsce dla was, żebyście mogli swoją opinię wyrazić. A ja czytam dalej. Sąd stanął przed kluczowym pytaniem, czy umowa o pracę zawarta między jedną a drugą osobą była rzeczywistym stosunkiem pracy, czy, jednocze- czy jedynie formalnością stworzoną w celu uzyskania świadczeń z systemu ubezpieczeń społecznych. Czyli, że to była fejkowa umowa? O co chodzi? Zakład Ubezpieczeń Społecznych twierdził, że umowa była pozorna, a jej celem było jedynie umożliwienie S D, czyli... Poczekajcie, zrobimy tak. Dobra, czyli tak, zakład Z U S stwierdził, że umowa była pozorna, a jej celem było jedynie umożliwienie tej pracowniczcy korzystanie z ochrony ubezpieczeniowej. Aha, czyli ona już w momencie podjęcia pracy była w ciąży? <gasps> To nie w porządku, to bym musiała powiedzieć, przecież no nie, no nie mogę cię zastąpić, bo ja już w ciąży jestem, też, też pójdę na zwolnienie chorobo- chorobowe. Argumentował, że pracownica nie miała odpowiednich kwalifikacji, a zatrudnienie nastąpiło już przed, tuż przed jej przejściem na zwolnienie lekarskie, co budziło wątpliwości do, co do jej rzeczywistej pracy. Mhm.
Czyli jednak
Estera Doktor.
po, posiada...
Znam osoby, które specjalnie tak robiły, chociaż czasem bywa i tak, że jest się w ciąży, a nie wie.
No tak, jednak już od dwa tysiące...
Kamila Sadecka. Dziewczyny się boją mówić.
Kończysz specjalistyczne kursy. Dziewczyny się boją mówić, no ale to, no to no trzeba być w porządku do tego pracodawcy i no żeby wiedział, że no, żeby już szykować kogoś na zastępstwo. To tak nie może być, boją się mówić. Nikt cię nie zwolni, po prostu będziesz musiała wyszkolić kogoś na swoje następstwo, zastępstwo. No nic, czytamy dalej. Sąd musiał dokładnie przeanalizować przepisy prawa oraz orzecznictwo dotyczące podobnych przypadków. Zgodnie z ustawą o systemie ubezpieczeń społecznych, każdy pracownik zatrudniony na podstawie umowy o pracę podlega obowiązkowym ubezpieczeniom. Definicja pracownika w świetle prawa oznacza osobę faktycznie świadczącą pracę w ramach stosunku pracy, a nie jedynie tę, która posiada umowę na papierze. Czyli może ta osoba w ogóle, nie rozumiem, nie pracowała, czy... Ważnym aspektem analizy była również kwestia tak zwanej pozorności umowy.
Olka Gawrońska. Czyli się ZUS przyczepił, a nie właścicielka.
Mhm. Czyli sytuacji, w której strony jedynie udają, że zawarły stosunek pracy, podczas gdy w rzeczywistości nie wykonuje się żadnych obowiązków zawodowych, w świetle wcześniejszych wyroków sądów i usta... Ale dlaczego? Czekajcie, czy ja to dobrze rozumiem?
Izabela Samiec. Czytałam to i jeśli dobrze pamiętam, to ta pracownica chyba nie była w ciąży jak się zatrudniała, tylko w trakcie zaszła.
Aha, w trakcie zaszła.
Izabela Samiec.
No, teraz nie uciekł.
Szefowa miała iść na dłuższe L cztery i dlatego ją zatrudniła i ona po jakimś czasie zaszła w ciążę i ZUS się doczepił. Olka Gawrońska. A ZUS, który miał płacić świadczenia, zaczął drążyć temat, że fikcyjna umowa tylko po to, aby pójść na płatne zwolnienie, tak to rozumiem jak na ten moment.
Hmm. Że kto miał iść na płatne zwolnienie? Ta szefowa czy pracowniczka w końcu? To ZUS się przyczepił, no okej.
Joanna D. Pracownica.
Pracownica miała.
Kamila Sadecka.
Hmm.
Ciężarna. Olka Gawrońska.
Dobrze, tutaj są wspierające, bo przynajmniej mamy takie, czy ja coś dobrze rozumiem, to mogę ich podpytać.
Pracownica.
No dobra. Ech, jeśli pracownik faktycznie wykonuje swoje obowiązki, a pracodawca mu za to płaci i przyjmuje jego pracę, trudno mówić o pozorności umowy. No tak, w tej sprawie pojawił się jednak dodatkowy kontrowersyjny aspekt. Fakt, że zarówno pracodawczyni, jak i nowo zatrudniona pracownica niemal w tym samym czasie skorzystały ze zwolnienia lekarskiego.
Szefowa wiedziała, że będzie szła na zwolnienie i zatrudniła ta pracownicę i ona o jakimś czasie też poszła na L cztery.
Hmm. Czy ten zabieg w okolicz... Ty, czy ten zbieg okoliczności mógł świadczyć o próbie obejścia prawa, czy jednak S D, pracowniczka, rzeczywiście pracowała i należy jej się ochrona, jaką daje zatrudnienie na podstawie umowy o pracę, czyli ZUS przeciwko tej S D.
Pracownicy. Aby odpowiedzieć na te pytania, sąd dokładnie przeanalizował zgromadzone dowody, przesłuchano świadków, klientów salonów i współpracowników S D, czyli tej pracowniczki współpracowników, którzy potwierdzili, że rzeczywiście wykonywała swoją pracę. Zwrócono uwagę na jej wcześniejsze doświadczenia, doświadczenie zawodowe, które pokazywało, że miała odpowiednie kwalifikacje do pracy stylistki paznokci.
ZUS uznał, że pracownica miała trefna umowę po to, żeby iść na zwolnienie w ciąży.
No dobra, ale mamy tutaj w takim razie zeznania świadków, że ona faktycznie pracowała.
I żeby dostawać świadczenie.
Wzięto również pod uwagę, że D K, czyli szefowa, oceniła jej umiejętności jeszcze przed zatrudnieniem i podjęła świadomą decyzję o przyjęciu jej do pracy. Dobra. Jaką decyzję podjął sąd? Czy przyznał rację ZUS-owi i uznał umowę za pozorną? Te, te, tej informacji na początku nie było, kto przeciwko kim, nie? Kto przeciwko komu, czyli ZUS przeciwko pracownicy. A może uznał, że S D rzeczywiście była pracownikiem i należy jej się pełna ochrona wynikająca z przepisów pracy. Ostateczne rozstrzygnięcie tej sprawy miało kluczowe znaczenie nie tylko dla tej pracownicy, ale także dla wielu innych pracowników w podobnej sytuacji. Finał tej historii poznamy już za chwilę. A, pominęłam jeden akapit, dobrze. Co więcej, sąd zauważył, że zakwestionowanie umowy o pracę wyłącznie na podstawie faktu, że pracownica zaszła w ciążę i skorzystała ze zwolnienia lekarskiego, mogłoby prowadzić do niedozwolonej dyskryminacji. Przepisy prawa pracy jasno określają, że kobieta w ciąży ma prawo do ochrony socjalnej, a samo zawarcie umowy o pracę w tym okresie nie może być traktowane jako działanie, działanie, jako działanie sprzeczne z prawem. Bo ja tutaj mam jednocześnie komentarze, słyszę. Może dla, właśnie dlatego ten ZUS tak stwierdził, bo one w tym samym czasie poszły obie na L cztery. No ale poznajmy finał i decyzję sądu. Jakie było rozstrzygnięcie sądu? Sąd przeanalizował wszystkie zgromadzone dowody, w tym dokumentację zatrudnienia, zeznania świadków, zarówno klientów salonu, jak, jak i współpracowników, historię zatrudnienia i kwalifikacje pracownicy. Finalnie uznał, że nie ma podstaw, by twierdzić, iż umowa o pracę była pozorna. Przeciwnie, pracownica faktycznie świadczyła pracę na stanowisku stylistki paznokci, co potwierdzili świadkowie oraz zebrane dowody. Sąd zwrócił uwagę na kluczowe zasady prawa pracy i kobieta w ciąży ma takie samo prawo do zatrudnienia jak każda inna osoba, a, podwyż... a podważanie umowy tylko ze względu na fakt, że pracownica wkrótce po zatrudnieniu zaszła w ciążę, mogłoby naruszyć przepisy dotyczące zasady dyskryminacji.
Każda ciąża jest inna i każda kobieta jest w stanie znieść mniej lub więcej. Ja miałam straszne uciski na dół.
No i to też zależy od wieku.
I nie mogłam chodzić pod koniec ciąży.
Ostateczna decyzja. Sąd zmienił decyzję ZUS i uznał, że S D, czyli pracownica, podlega obowiązkowym ubezpieczeniu społecznym społecznym jako pracownik. Oznacza to, że ZUS musi uznać jej prawo do świadczeń. Aha, czyli ZUS, okej, ZUS to odrzucił i ona poszła z tym do sądu. W tym ubezpieczenia chorobowego i przyszłych świadczeń wynikających z zatrudnienia. Pięknie. No i sąd tutaj naprawił sytuację, moim zdaniem. Dodatkowo sąd zasądził na rzecz S D zwrot kosztów zastępstwa procesowego w wysokości sto osiemdziesiąt złotych, co oznaczało, że ZUS musiał pokryć część kosztów związanych z jej walką o swoje prawa. Więc jak ona by nie poszła do sądu, to rozumiecie, że przez całą ciążę i, i, i okres macierzy-, macierzyński nie dostawałaby chorobowego i macierzyńskiego?
I wstrzymali jej na ten czas świadczenia.
Co ta sprawa oznacza? To orzeczenie jest ważnym przykładem tego, że nawet jeśli ZUS kwestionuje umowę o pracę, pracownik ma prawo walczyć o swoje ubezpieczenie i może wygrać w sądzie. Sprawa S D pokazała, że liczą się dowody i rzeczywista praca, a nie tylko podejrzenia urzędników. Ale super, takich, takie zakończenia ja bym chciała, żeby były zawsze w sądzie. Jednocześnie to ważne przypomnienie, że zatrudnienie kobiety w ciąży nie może być automatycznie traktowane jako próba wyłudzenia świadczeń. Każda sprawa musi być analizowana indywidualnie, a kluczowe są fakty. Rzeczywiście świadczona praca i uczciwie, i uczciwe relacje między pracodawcą a pracownikiem. Ostatecznie S D wygrała swoją sprawę, ale czy inne osoby w podobnej sytuacji będą równie skutecznie bronić swoich praw? Może tobie przytrafiło się coś podobnego, podziel się w komentarzu, a ja się żegnam. To, to już gotowy tekst został mi napisany, więc jeszcze raz powiem. Po to jest sekcja komentarzy, żebyście się mogli wypowiedzieć, jeżeli macie jakieś doświadczenia w tym, w tym kontekście, albo po prostu, żebyście wyrazili swoje zdanie, co wy myślicie. Czy ZUS miał prawo się doczepić, a jeżeli się doczepił, to, to czy walczyłabyś, walczyłbyś?
Powinna jeszcze oskarżyć ZUS za straty moralne i stres.
No tak, była w ciąży i faktycznie tutaj też by mogła zawalczyć o jakieś odszkodowanie.
ZUS zawsze szuka oszczędności, mi zakwestionowali L cztery, bo nie było mnie w domu, byłam w domu, zadzwonili nie do tej klatki schodowej, mój numer budynku ma dwie klatki.
W życiu bym po tym wstępie nie zorientowała się, że chodzi o to, że to ZUS się przyczepił, nie? Jest umowa o pracę, klientki były przyjmowane, to ZUS nie mógł zadzwonić po tych klientkach się tam... Rozumiecie, o co chodzi? Tylko od razu y, odrzucił, że nie, to nie będziesz miała świadczeń, bo, bo ty nie pracowałaś, to jest wszystko lipne. I to jest strata czasu i nerwów, nie tylko ze strony, te oso- ze strony tej osoby, która jest oskarżona, ale też, wiecie, no ZUS-u. No nic, widzowie, grubo było jak na początek, moim zdaniem. Poznaj historię, która mogła przytrafić albo może przytrafić się również tobie. Zapraszam do kolejnej sprawy. Jak to się zaczęło? Lato dwa tysiące szóstego roku.
Było dla D B momentem przełomowym. Kto to jest D B? Jeszcze nie wiemy. Po latach nauki zdobywania i zdobywania doświadczenia w branży kosmetycznej wreszcie mogła świętować swój sukces. Uzyskała tytuł technika usług kosmetycznych. Wkrótce potem postanowiła wkroczyć na rynek, oferując swoje umiejętności w wynajmowanym od N H lokalu użytkowym. Czyli dobra, zapiszmy sobie. E, tak, N H, e, gdzie otworzyła własny salon kosmetyczny. Czyli D B, Debbie, powiedzmy Debbie, Debbie swój salon otworzyła u N H. Przez kilka lat biznes rozwijał się sprawnie, jednak marzec dwa tysiące dziesiątego roku przyniósł niespodziewany zwrot. Wynajmująca, czyli właścicielka tego salonu N H, zdecydowała się rozwiązać umowę najmu, co zmusiło Debbie do podjęcia trudnej decyzji. Zawiesiła działalność gospodarczą. Był to dla niej trudny moment, ale nie z- zamierzała na długo rezygnować z pracy w branży beauty. Nie wiem, moim zdaniem wynająć inny salon to jest chwila, znaleźć coś. Przecież nie mogła jej tak wyrzucić z dnia na dzień, nie? Zawieszanie od razu działalności, no można zawiesić, żeby mieć czas na poszukanie czegoś nowego. No ale dobra, no nie wiemy jak to było w tym dwa tysiące dziesiątym roku, to jednak, kurczę, piętnaście lat temu, nie? Mogły być po prostu inne warunki. Nieoczekiwanie kilka miesięcy później pojawiła się nowa możliwość. W sierpniu dwa tysiące dziesiątego roku Debbie podpisała umowę o dzieło z firmą, jakaś tam spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Tutaj wiadomo, że nie podajemy. Umowa zobowiązała ją do przygotowania skryptów i zestawów ćwiczeniowych do szkolenia w zakresie stylizacji paznokci i pielęgnacji dłoni, a także przeprowadzenia kursu dla osób skierowanych przez M O P S. Czyli, okej, czyli jest umowa o dzieło ze spółką. Dobra. Kurs był częścią większego projektu Powiatowego Urzędu Pracy pod hasłem Wyższe kwalifikacje szansą na lepsze jutro i miał pomóc kursantkom zdobywać nowe umiejętności, które mogły ułatwić im znalezienie zatrudnienia. Bardzo propsuję, o ile oczywiście te skrypty i to szkolenie było dobrej jakości. Ale to wiecie, to było lata temu, ten dwa tysiące dziesiąty rok było inaczej, więc no powiedzmy, że super, jestem stylistką paznokci z doświadczeniem, mogę sobie zarobić, tworząc takie skrypty szkoleniowe i, i ucząc nowe osoby zawodu, elegancko. Gdzie się pojawił w ogóle konflikt w tym wszystkim, nie? Bo są umowy, jest umowa, są skrypty zrobione, były osoby, które to szkolenie przeszły. Gdzie tu konflikt? Zgodnie z umową szkolenie rozpoczęło się dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku i trwało do piątego października dwa tysiące dziesiątego roku, czyli yy, powiedzmy tam, od sierpnia nie liczmy, cały, cały wrzesień, trochę sierpnia i trochę października, okej. Zajęcia teoretyczne odbywały się w siedzibie spółki, natomiast praktyczne w salonie przy ulicy, do, no dobra, gdzieś tam.
W jakimś tam mieście. Było to wymagające przedsięwzięcie, do którego zaangażowano także inne instruktorki. W dniach trzydziestego i trzydziestego pierwszego sierpnia oraz pierwszego września dwa tysiące dziesiątego roku część zajęć prowadziła, prowadziły, yy, dobra, tutaj wkracza inna osoba, kolejna instruktorka A S i I F. A znam taką instruktorkę <laughs> o, o synonimie, o, nie synonimie, Boże, która się nazywa na I, ma nazwisko F. Też instruktorka. W kursie uczestniczyło osiem kursantek, w tym te dwie, K K i M W. Inicjały, dokładnie, dziękuję Asiu. Które zostały skierowane na szkolenie przez M O P S. Ich nauka zakończyła się egzaminem siedemnastego września, po którym otrzymały stosowne zaświadczenia. Czyli mamy tak, oprócz naszej Debbie były też inne instruktorki, którym też zlecono, przypuszczam, coś podobną pracę, czyli A S i, i F. I właśnie wtedy na horyzoncie pojawia się kontrowersja. A S twierdziła, że na podstawie umowy, ustnej umowy miała prowadzić część praktyczną kursu stylizacji paznokci, za co miała otrzymać wynagrodzenie w wysokości siedemset złotych, czyli ta, która później tam dotarła, nie? Gdy mimo ponawianych wezwań do zapłaty Debbie nie uregulowała tej kwoty, sprawa trafiła do sądu. To czekaj, Debbie miała zlecić tej A S? Było to wymagające przedsięwzięcie, do którego zaangażowano także... Kto zaangażował te inne instruktorki? To potem wyjaśnimy, dobra. Czy istniała jakakolwiek umowa? Debbie kategorycznie... Katoga, kato, <laughs> jeszcze raz. Debbie kato, kate, <laughs> kategorycznie... Debbie kategorycznie zaprzeczyła tym zarzutom. Twierdziła, że nigdy nie zlecała A S prowadzenia zajęć. Co więcej, podkreśliła, że kurs był realizowany na zlecenie firmy tamtej spółki, a ona sama nie miała prawa angażować osób trzecich bez zgody tej spółki. O, zaczyna się grubo. Dodatkowo wskazała, że A S nie posiadał odpowiednich kwalifikacji do prowadzenia takiego kursu. Sto, więc powiedzcie mi, jak ona się tam znalazła w ogóle, ta kobieta, w tym miejscu i szkoliła kogokolwiek? I, i, i dlaczego tutaj nie ma nic wspom- wspomnianego o tej I F? Czyli, że niby tej w ogóle tam miało nie być? A co, co z I F? No nic, czytamy dalej. Jaką decyzję podjął sąd? Bo pewnie miał dużo więcej dowodów, wiadomo, nie? I, i oświadczenia świadków. Nie oświadczenia. Świadkowie co składają? Zeznania. Zeznania świadków. Jaką decyzję podjął sąd? Sąd musiał więc rozstrzygnąć spór, opierając się na dostępnych dowodach. Przeanalizowano harmonogramy zajęć, dokumentację kursu oraz zeznania świadków. Czyli sąd miał te wszystkie informacje. No wiadomo, że jak jesteś na jakimś kursie, no to pamiętasz, kto cię szkolił, prawda? I wiesz przynajmniej, jak miał na imię. I wiesz, ilu tych instruktorów było? Czy była tylko ta jedna osoba, czy druga osoba, czy też trzecia w tej części praktycznej?
Kluczowe okazały się zeznania K K, jednej z kursantek, która konsekwentnie podtrzymywała, że to Debbie prowadziła wszystkie zajęcia w ramach szkolenia organizowanego dla osób skierowanych przez M O P S. Świadek nie przypominała sobie, by, by w kursie uczestni- uczestniczyła ta E S w charakterze instruktorki. Powódka próbowała udowodnić swoje racje, przedstawiając nagranie rozmowy, które miało potwierdzić, że prowadziła zajęcia. Sąd jednak stwierdził, że nagranie było niekompletne i nosiło ślady ingerencji, co, po, co podważało jej wiarygodność. Ponadto świadek, ta kursantka, po zapoznaniu się z treścią nagrania zeznała, że jej słowa mogły być wyrwane z kontekstu i że powódka próbowała ją nakłonić do złożenia zeznań na swoją korzyść. Za siedemset złotych! dwa tysiące dziesiąty rok! Ostateczny werdykt. Kluczową kwestią było również to, że powódka nie przedstawiła żadnych konkretnych dowodów na istnienie umowy z Debbie. Brakowało pisemnych ustaleń, a nawet precyzyjnych informacji to, co do zakresu rzekomej pracy, terminów zajęć czy nazwisk kursantek. To wszystko sprawiło, że sąd uznał jej roszczenia za nieudowodnione. Rozumiecie to? Czy wy to rozumiecie? Że baba chciała wyłudzić hajsy i poszła do sądu z tym? Może to była jedna z kursantek? Albo... Nie? To jakaś obca baba? Aha, że Przemek powiedział tak, bo tu nie ma on headseta, ale mi, headsetu, ale mi powiedział, że on to rozumie tak, że one tam mogły ze sobą jakieś się umówić, tak? Że to pomóż mi, pomóż mi. No, da się wydymać w sumie, bo nie było ani, niczego nie było. Na słowo. Lecę dalej. W efekcie sąd oddalił powództwo w całości, a Debbie wygrała sprawę. Czyli ta nasza osoba, która w ogóle, która miała faktycznie umowę z spółką pewną na to, żeby w Urzędzie Pracy prowadzić te szkolenia. Ale jeszcze jakaś I F była. O tym jeszcze nic nie było powiedziane. Na podstawie przepisów o kosztach procesu zasądzono na jej rzecz zwrot kosztów zastępstwa procesowego oraz innych wydatków związanych z obroną przed niesłusznymi roszczeniami. Czego uczy nas ta historia? Tak oto zwykły kurs stylizacji paznokci przekształcił się w prawny spór o pieniądze i reputację. Sądowa batalia ujawniła nie tylko brak dowodów na istnienie umowy, ale także wątpliwości co do rzetelności powódki. Ostatecznie to nie słowa, lecz twarde fakty przesądziły o wyniku sprawy. Ta historia pokazuje, jak ważne jest zabezpieczenie się umowami pisemnymi i dokumentowanie wszelkich ustaleń, zwłaszcza w branży usługowej. Co byście zrobili na tej w tej sytuacji? Bo one faktycznie mogły się umówić. Ej, chodź, pomóż mi w tym kursie, bo tam mam osiem dziewczyn, żebyś doglądała, jak ja nie będę tam, ja wezmę cztery, ty weźmiesz cztery. Ale wiecie, jak nie ma niczego na piśmie, ta chce nagle pieniądze za to, no to nie wygrasz sprawy w sądzie, jeżeli nie masz dowodów. Zawsze dupochron w postaci, w postaci nie umowy słownej, a papierów, bo w sądzie taka umowa słowna, ja nie wiem, czy ma jakieś, jakąś moc.
I nie wiem, czy jest dowodem.
W tym świecie nie warto robić coś na słowo. Wszystko trzeba wpisać na papier.
No.
Punkt po punkcie.
I podpisane.
Ja się tak nacięłam.
Asia, yy, salon bez tajemnic możesz odwiedzić, ten, tę serię. Albo niekoniecznie, bo tam może nie jest salonowe. Ta historia pokazuje nam, że nawet najlepsze koleżanki, umawiając się na coś, koniec końców powinny, no mimo wszystko, spisać umowę na kartce, na kolanie, jedna druga podpisuje. To jest zawsze więcej warte niż samo słowo. Więc być może ten odcinek uchroni cię przed poważnymi konsekwencjami w postaci niezapłacenia ci za twoją pracę, za twoje dni, godziny pracy. Pamiętaj, możemy się lubić, ale zawsze warto mieć na jakąś podbitkę na nasze słowa.